Przed nami spotkanie z Gosią. Będzie odbierała swoje piękne zdjęcia z przeżycia Boska-Ja. Zaraz Wam wszystko pokażemy, jak to przebiegało. A teraz tradycyjnie Wam troszkę zdradzę, może pokażę Wam jedno piękne zdjęcie. Na przykład takie. A resztę zobaczycie później, dobra? Także ja już czekam na Gosię, zaraz Marta też przyjedzie, jak zwykle tradycyjnie. Będziemy pięknie oglądać zdjęcia w takim oto pięknym etui. Morska zieleń, tak chciała Gosia, żeby to wyglądało, więc oczywiście jest tak, jak chciała. Pięknie. Także niebawem Wam pokażemy efekty. Będziemy sobie oglądać. Będziesz sobie podziwiać.
Wielkie, piękne, niebieskie, zamszowe pudełko. A, mięciutkie.
Pięknie. Uff, takie do przytulania w sam raz.
<laughs> Do przytulania, dokładnie.
No to przytulaj proszę bardzo.
Co, mogę otworzyć, tak?
Pewnie, pewnie, jasne.
No, jaka ja jestem ładna.
Tak, i teraz to wygląda tak, że właśnie ta wstążka jest potrzebna, bo tą wstążką sobie wyjmujesz sobie wszystko i możesz sobie w ten sposób na przykład wziąć.
Mhm. Mhm. Aha, okej.
I możesz, jak widzisz jakiś fajny odkład do kamerki, możesz pokazywać.
Jejku. Mhm. No taka jestem ładna. To ja.
Tak.
Super. No to taka zamyślona Gosia. Pięknie. Pięknie mnie wyretuszowałeś.
No przecież pięknie wymalowana i w ogóle elegancko.
Super.
No to w większym formacie na ścianę.
No tak, tak, to jak najbardziej. To rozumiem, mam tutaj w tym klipsie, tak?
Tak, tak. One są w dużych formatach takich, że możesz sobie duże wydrukować zdjęcia.
Mhm.
Oprócz tego są też w katalogu mniejsze na Facebook, takie przygotowane specjalnie pod to, żebyś mogła sobie opublikować.
Mhm. Mm.
No.
No, dla potomnych. <laughs> Pięknie. No, tego nie pokażę.
Dlaczego?
<laughs> Nie.
<laughs> Tak.
To jest dopiero na ścianę. No, toście mnie ten
Pokaż.
ujęli. Pięknie. No.
Tak.
No, cudne to zdjęcie. Właśnie będę sypialnie. <laughs> Nie pokażę.
Wiesz, kto wie, kto się tu będzie dzisiaj przewijał przez ten rok.
O, to też piękne. Jezu, ten uśmiech naprawdę jest ładny. Taka będę skromna.
Piękny jest.
No. Tu zamyślone.
Tak. To w wersji czarno-białej też jest cudne.
Jezu, super. W ogóle te kolorki tak pięknie są wyjęte z tego. To był świetny pomysł z tym tłem różowym, nie?
Genialne, no jest po prostu tak mocny róż.
Kontrast, tak.
Pięknie to wygląda.
Super.
Pięknie. Powiedz, co czujesz?
No. No co czuję? No w ogóle, przypomina mi się. <laughs> No, tak w takim zaganianym dniu, że tak człowiek na siebie nie patrzy w ten sposób. Super tak się zatrzymać na chwilę. Naprawdę. Taka żółta jestem. <laughs> No i właśnie, tak się zatrzymać, że tak, że człowiek też ma troszkę inne życie. <laughs> Piękne. Ale naprawdę wyciągnięte przepiękne te zdjęcia.
Coś powiedziała dziewczynom, które się wahają na przykład.
To się nie ma co wahać, absolutnie. To jest chwila, piękna chwila dla siebie, ze świetnymi ludźmi, którzy wyciągną z was wszystko, co najlepsze, od razu mówię, tak, dokładnie.
Nie wiem, czy mnie widać tam.
<laughs> I atmosfera, i takie poczucie, że się jest wśród swoich troszkę, mimo tego, że się znaliśmy chwilę, tak? Naprawdę warto to zrobić i nie mogę powiedzieć, żeby było coś, czego nie wiem, bałam się. No, może się na początku bałam, ale to tylko do momentu wejścia do studia, o tak. <laughs> Naprawdę super czas, no i efekt, rewelacja. To na lata i bez ceny. Także jak któraś myśli, że nie ma w sobie tego coś, to na pewno ma. Tylko trzeba to pokazać.
I my zrobimy wszystko, żeby wam to pokazać. I nie tylko wam.
No zobaczcie, czy ja nie mam tego coś. <laughs>
Yeah.
To jest super.
Ależ.
No. No wszystkie są super.
Tak.
Piękne. No.
Tutaj dodałaś jeszcze od nas w prezenciku voucherki 3.
Mhm. Tu jeszcze są trzy, tak?
3 voucherki, tak.
Mhm. A.
Te voucherki są, jeden jest dla ciebie do wykorzystania przy następnej sesji, przy następnym przeżyciu, czymkolwiek.
Okej, a to, żeby komuś sprezentować.
Dwa, tak, dla twoich najbliższych.
Mhm.
Możesz też zrobić taką opcję, że sobie sumujesz te voucherki i sobie zrobisz taką kumulację tylko dla siebie.
I sobie zrobię kolejną sesję. <laughs> No to ja nie jestem taka egoistyczna, to już wiem, komu to będę mogła dać. <laughs>
Bardzo się cieszymy, super.
No, super, dzięki wielkie.
No. Tak.
No, piękne te zdjęcia, naprawdę jest cudnie. Tutaj jest ciutkę więcej, rozumiem. Tak, bo tam.
Tak, to jest ciutka więcej, o których rozmawialiśmy, tak, więc one wszystkie są.
Mhm. Mhm. I ja z tego na przykład będę mogła sobie zrobić większy format na...
Nawet taki.
Mhm.
Tutaj masz.
Czyli to jest taka rozdzielczość piękna, tak?
<laughs> Tak, to są duże rozdzielczości i bez problemu można to zrobić. Teraz tak, lepiej wkładać je po troszkę, no, po troszkę i zawsze ta wstążka gdzieś tam powinna leżeć, żebyś na wstążce kładła, że następnym razem jak będziesz podnosić, to po prostu one sobie będą no, łatwo wyciągać.
Mhm. Pojedynczy. Mhm. Mhm.
Morska zieleń, morski turkus, tak jak pisałaś, że lubisz.
Mhm. Mhm. Tak.
Jak ustawiałem tutaj to wszystko, to też mi się fajnie zgrało z tłem, bo tam też tak morsko się zrobiło i są też te niebieskie rzeczy związane z tym wszystkim, więc bardzo fajnie to pasuje.
Wszystko co. Mhm. Mhm.
O, to jest...
No, to jest odważne, nie powiem.
Tak. Gdybyś miała wybrać tak na szybko najlepsze, które tutaj dzisiaj widziałaś?
Wiesz co? Poczekaj, to jeszcze raz. <laughs>
To jeszcze raz. Dobra.
Bo tak pomyślałam, znaczy każdy ma w sobie coś, tak? Które mnie tak najbardziej wyraża, może tak. Znaczy najbardziej to mnie wyraża chyba to, no, bo to taka uśmiechnięta, wesoła Gośka.
Mhm. Wesoła, cudowna, wspaniała. Zobaczcie, jak fajnie.
Tak.
A, i pięknie.
No ale tu, tak, tu w każdym zdjęciu jest trochę inna Gośka, <laughs> że tak powiem, no wszystko to ja najbardziej.
I ten kolor. A pamiętasz
Wszystkie mi się podobają.
dlaczego do nas przyszłaś w ogóle? Jak to się w ogóle stało? Co się wydarzyło? Co chciałaś uzyskać? O.
Co chciałam uzyskać? Nie wiem, czy powinnam o tym teraz <laughs> mówić.
No ja rozumiem, okej.
Tak, akurat wtedy to był trudny moment, ale tak, myślę, że się udało, absolutnie.
Udało się? Najważniejsze.
Tak, to się udało.
To najważniejsze. Mhm.
Tak, chciałam trochę inaczej na siebie popatrzeć. I jak najbardziej się udało.
I się udało. No i pięknie. I to jest informacja dla was wszystkich, że jeżeli chcecie pokazać siebie z troszkę innej strony i żeby się wszystko udało, to wiecie, gdzie nas szukać.
Dokładnie. Mhm. Dokładnie. I to nie musi być dla kogoś, to, bo tak jak moje doświadczenie życiowe mówi, jak my się będziemy ze sobą czuć dobrze, to cały świat będzie z tym miał okej. Więc najpierw trzeba poszukać siebie, zobaczyć, z czym nam dobrze, co nam się w sobie podoba, a później to sprzedawać, bo no co, udawać?
Mhm.
Bez sensu, nie? Ile można.
Super.
Okay?
Super. Cudownie.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo w takim razie. Dzięki. Cudownie.
Dzięki.